Hello again. This is the magic moment uh, when we are going to nominate three, the top three uh, teams that we saw pitching uh, and presenting their businesses in the past couple of days. And it has been quite a process. It started the day before yesterday, I think with twenty-six teams. Uh, yesterday we presented twenty of them. This morning, again, seven were on stage. And now, after so much work and so much shared effort, we're going to talk about three teams that made it, uh, according to the voting of the jury. And I can tell you, and okay, that's nothing new, but, and you always hear that, but it's always true, uh, there was a lot of hot debate going on who should be the three winners. And those of you who saw the seven teams pitch, you should know what, we're, what I'm talking about, because they were all excellent. They have all businesses that have every chance to be really, really big, and selecting three of them was really one major effort. In addition to that, and before we come to the, to the winners, uh, we also had this uh, competition among the audience, and see who the winners are. You invested two million one hundred two thousand thirty euros in Professor Y and their chemistry teaching solution. Wow. Amazing. Amazing. Beautiful. So those are the winners of the public vote. And I think the public vote is, is, is especially important for these guys because they have a product that they want to sell to you guys, uh, the ones among you who are uh, or who have children, who are already parents, or the ones among you who still see themselves as people who on a Sunday afternoon see themselves tinkering with you know, chemistry, but not want to blow up the living room. <laughs> So maybe you want to buy this product too. That said, the moment has arrived. We're going to talk about the third place team. And the third place team is a team that aims to be the successor of the successor to everything that we know about city guides. Please come on stage, AudioTrip. And AudioTrip is going to be showered with presents and gifts uh, from Starter. You're going to get thousands of services, and you have earned it, my friend.
Thank you very much.
Thank you so much. AudioTrip.
It was thanks to you.
<laughs> New generation of Polish digital entrepreneurs.
Thank you.
And there's your...
Oh, so awesome. Uh, I'm so emotional. Uh, second place. Again, a company that uh, tries to change away how we interact with the world and the technology that we're facing. Second place goes to Quantum Lab. Bartosz, hurry up. Why were you hiding in the last row? Like you didn't expect to win or what? <laughs> Well, give it up for Bartosz, Quantum Lab. Thanks, well done. Quantum Lab two are going to be showered with presents and uh, free space in startup, right? And uh, you know, every opportunity to take the world by storm. Thank you so much, Bartek. And for the first prize, it's not going to me, uh, be me who speaks the magic words and names the magic company. For this, uh, I'd like to uh, invite the mayor of the city of Gdańsk, uh, Paweł Adamo Adamowicz, uh, on stage. Paweł, pleased to meet you. And Gosha Jasnoch, uh, who has been one of the driving forces behind this entire event and the Startup Zone. And that means that now the job of announcing who's going to take away the crown falls to you.
Panie i panowie, ósma edycja naszej wielkiej konferencji i po raz pierwszy nagroda. Nagroda finansowa. Te były prestiżowe, honorowe. Ta pierwsza jest finansowa, sześć tysięcy euro, a więc według dzisiejszego kursu no, ponad dwadzieścia cztery tysiące złotych. W wyniku burzliwych obrad jury, oczywiście to żart był, bo byliśmy tutaj bardzo w sumie zbieżni, pierwszą nagrodę otrzymał kto? Profesor
Well done.
Niech ten czek otworzy panu, tobie wszelkie rynki globalne i nawet galaktyczne, bo wszędzie trzeba się uczyć, a uznaliśmy, że taki innowacyjny sposób połączenia nauki i zabawy jest godny nagrodzenia, bo jako społeczeństwo uczące się, innowacyjne, chemia jako ważny przedmiot z zakresu na-, nauk ścisłych wymaga tego. No liczymy, że też i w przyszłości będzie matematyka. Moja córka ma z tym ciągłe problemy, a więc y, właśnie zwłaszcza geometria. Wielu sukcesów.
Bravo!
A teraz laureat ma szansę wyrazić radość, wdzięczność dla jury i podzie-, pozdrowić rodzinę, bliskich, znajomych. Bardzo proszę.
Bardzo serdecznie dziękuję za wyróżnienie. Byliśmy strasznie popularnym stanowiskiem na dzisiejszym... Oh, I, I'm sorry. We were very, we were a very popular stand today and yesterday uh, here at Infoshare. And this is most precious for us because lots of people were coming and saying that we do a great job with changing the education and changing and producing tools for education. This is only the beginning, as I mentioned in my presentation. We started with the Polish market, and we now want to go to Europe and then global with other, as, as the Mister President mentioned, uh, also with mathematics, biology, and other. So thank you once again, and see you soon, I hope, um, in the internet.
Ja bym jeszcze chciała, bo jakby ta nagroda finansowa to nie jest jedyne, co dostaje ten nasz tutaj dumny finalista i pierwsze miejsce. No, klucze do startera, <laughs> klucze do miejsca w starterze. Ja tą propozycję składam co i raz od nowa, więc złożę po raz kolejny. To jest jakby jedna z nagród, ale muszę jeszcze opowiedzieć o tym, że to pierwsze miejsce dostaje dużo więcej, bo chcielibyśmy zaproponować wam i zaprosić was do tego, żebyście z nami jakby ze starterem rośli, bo W lipcu, z początkiem lipca zaczynamy program akceleracyjny w, w Starterze i chcielibyśmy, żebyście dołączyli do nas na cztery miesiące i na pewno w ramach programu akceleracyjnego możemy wam obiecać dużo, a możemy wam obiecać na pewno kupę ciężkiej pracy, kupę pracy domowej, którą będziecie musieli wykonać, e, cały tłum mentorów i cały tłum ludzi, którzy będą wam doradzać i będą utrudniać wam podejmowanie decyzji, bo jeden będzie mówił coś innego, drugi coś innego i trzeba będzie niestety sobie z tym poradzić. E, na pewno wam możemy obiecać wyzwania indywidualne, cele, które będziemy wam stawiać i będziemy z nich bardzo twardo rozliczać. E, na pewno towarzystwo dobre, e, współbratymców, z którymi będzie się można dzielić niedolą i dolą e, jakby w rozwijaniu własnej firmy. E, I jak się bardzo postaracie, to może będziemy mogli wam też sfinansować dodatkowo jakiś wyjazd zagraniczny, tam gdzie będziecie chcieli podbijać rynki. Słyszałam dzisiaj, że Wielką Brytanię zaczynacie rozwa- jakby roz-, rozpracowywać, kolokwialnie mówiąc, ale no myślę, że plany są szersze i tego bym naj-, najbardziej życzyła, żebyście nie skończyli na polskim rynku, tylko wyszli e, do sąsiadów i nie tylko sąsiadów. E, I jeszcze myślę sobie, że możemy wam obiecać, że takich paru bogatych wujków, inwestorów, aniołów biznesu też zaprosimy do tego programu. Myślę, że można się tam ewentualnie z nimi też dogadać i jakieś dodatkowe pieniądze. Wiem, że już macie pozyskane, ale jakby na pewno będą potrzebne za chwilę znowu. E, I może na dowód tego programu akceleracyjnego włącz-, w-, wręczyć ci taką rakietę, bo ten program się nazywa Star-, Starter Rocket, więc myślę, że to możecie sobie już dziś położyć na początek na biurku i popatrzeć i się zastanowić, czy to dobra propozycja. Zapraszam serdecznie. Ale muszę też powiedzieć o dodatkowych nagrodach od naszych partnerów, bo to są nagrody nie tylko dla pierwszego miejsca, to akurat wymienię e, najważniejsze, natomiast dla pierwszego i drugiego miejsca mamy bilety na Pioneers Festival do Wiednia. Mamy od Cloud Experta e, po pierwsze dostęp do BizSparku Microsoftu, a po drugie telefony Lumie. E, Po trzecie mamy od e, Innovation Nest i, i, i Szkoły Przedsiębiorczości Spin warsztaty z Customer Development dla Was. Mamy no, usługi od Amazona, mamy usługi od Semstormu, od Jelly C R M-owe, hosting od Superhosta, Scrambla i jeszcze Exea chciała powiedzieć o Smart Space'ie. Czy ja mam tu przedstawicieli Exea, żeby powiedzieli dwa słowa, co oferują? Poproszę.
Dzięki serdeczne. Witamy, witamy. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Jesteśmy pod olbrzymim wrażeniem tej imprezy, pod olbrzymim wrażeniem prezentacji, jakie mieliśmy okazję dzisiaj oglądać. I tak, przygotowaliśmy dzisiaj też pewną nagrodę. Jako że jesteśmy mm, początkującym inkubatorem, w przyszłym miesiącu otwieramy Smart Space, miejsce dla startupów w Toruniu. Mamy nadzieję, że uda nam się stworzyć taką społeczność, jaka powstaje w Gdańsku i taki sam klimat także w Toruniu.
Dlatego przygotowaliśmy pewną nagrodę w formie dostępu do naszej infrastruktury, posiadamy, którą posiadamy i mamy nadzieję, że to właśnie AudioTrip bardzo dobrze ją wykorzysta. Także zapraszam Michała, tak? Jeśli jest jeszcze z nami gdzieś. Michale? Dobrze, to zdobędziemy adres mailowy do Michała i napiszemy na pewno. O, leci, jest. Okej, gratuluję i życzymy powodzenia. Twój pomysł naprawdę bardzo nam się spodobał i sądzimy, że będzie coś z tego fajnego. Także gratulujemy.
Wielkie dzięki, zupełnie się nie spodziewałem.
No i to wszystko nie mogłoby się wydarzyć, cały ten konkurs i to, to co się działo na scenie startupowej wczoraj, a to, co się dzieje dzisiaj tutaj na scenie głównej, nie mogłoby się odbyć, gdyby nie nasi sponsorzy i nasi partnerzy. Sponsorzy Invest G D A, Aligo, e-doradca i Polish Investment Fund Startup Friendly. No i partnerzy Miasto Gdańsk, które współfinansuje nagrodę główną finansową, Startup Pirates i Cloud Expert. I gdyby jeszcze Wam było mało konkursów, to my jako Starter e, organizujemy e, konkurs Creative Business Cup i właśnie robimy do niego rekrutację. To jest e, konkurs dla branż kreatywnych, a myślę, że tutaj te branże kreatywne również są, więc serdecznie zapraszamy. Aktualnie e, jesteśmy na etapie rekrutacji do tego konkursu i dajemy szansę na wyjazd e, do Kopenhagi na światowe finały e, tego projektu Creative Business Cup i tego konkursu, więc zapraszam serdecznie. Ja bym chciała zaprosić wszystkich finalistów jeszcze tu do nas na scenę. Chciałabym jeszcze wręczyć upominki i chciałabym, żebyśmy zrobili sobie zdjęcie wspólne. Zapraszam serdecznie. Czy jesteście z nami, finaliści drodzy? Pinio Client, Bilon, profesora Łaja mamy, Konf i Idą, Quantum Lab, Moonmana, Audiotrip. Idą wszyscy. Super.
Ich falle hier gleich runter.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję. Very nice.